Ludzkość już od pewnego czasu eksploruje małe skrawki kosmosu i wciąż usilnie dąży do odbywania jeszcze dalszych podróży. I to świetnie, jesteśmy ludźmi, jesteśmy ciekawi, chcemy zwiedzać. Od teraz jednak nie musimy, od teraz mamy Samorost trzy, grę, która nam może ten kosmos zastąpić. Amanita Design to czeskie studio powołane do życia w dwa tysiące trzecim roku przez Jakuba Dworskiego, zajmujące się między innymi produkcją teledysków, filmów krótkometrażowych oraz gier ze szczególnym naciskiem na to ostatnie. Sercami graczy zawładnęło jednak dopiero w dwa tysiące dziewiątym przygodówką pod tytułem Machinarium, a na rynku debiutowali małą, darmową, flaszową, uroczą gierką pod tytułem Samorost, która jakiś czas później doczekała się nawet nieco dłuższej kontynuacji. W dwa tysiące trzynastym, rok po wydaniu ich drugiej, większej produkcji Botaniculi, małym teaserem ogłosili, że pracują nad trzecią odsłoną Samorostu. Już wtedy od tego tajemniczego projektu biła jakaś niewyjaśniona magia, a ja z niecierpliwością czekałem na premierę zapowiedzianej produkcji. Informacje napływały nieczęsto i zdawkowo, wreszcie ukazały się kolejne materiały promocyjne, a w lutym dwa tysiące szesnastego roku poznaliśmy datę premiery. I była tak blisko! W końcu nadszedł dwudziestego czwartego marca, a Samorost trzy trafił w łapki graczy. W tym moje bardzo niecierpliwe łapki. Niełatwo przychodzi mi danie wyrazu w słowach tego, co zobaczyłem i doświadczyłem w najnowszej produkcji Amanity. To trudność porównywalna z próbą opisania widoku zorzy polarnej czy słońca odbijającego się w Gangesie. Jakiekolwiek wizualne odniesienia będą w istocie pozbawione sensu, bo esencji stylu trzeciego Samorostu można doświadczyć dopiero wtedy, gdy się w niego zagra. Każda lokacja to ogromny, żywy i onieśmielający swoją szczegółowością mikrokosmos, sprawiający wrażenie pochodzenia ze świata tak nam bliskiego i tak odległego jednocześnie. Wszystkie plansze to masywne kolaże inspirowane leśno-ściółkową naturą, przefiltrowane przez surrealistyczne umysły projektantów z domieszką stylu tam, gdzie mieszkają dzikie stwory. Nie chodzi tu jednak przecież o aspekt czysto wizualny, bo to, co najbardziej pociąga w tych wszystkich miejscach, to ich dusza. Stworzenie ładnej lokacji to jedno, ale nadanie jej wyrazistego charakteru, ożywienie i sprawienie, by samym wyglądem szeptała historię wprost do naszego serduszka, to drugie, a z tego zadania Amanita Design wywiązali się wzorowo jak nikt inny. W parze z cudowną grafiką idzie jednak nie mniej cudowna muzyka. Tej słuchałem już na długo przed premierą gry, kiedy jej twórcy wypuścili mały darmowy album z remiksami kilku utworów z soundtracku nadchodzącego Samorostu. Mimo że był to zaledwie niewielki przedsmak tego, co miało nadejść, i tak zatopiłem się w tej garstce utworów. Autorem ścieżki dźwiękowej jest Tomasz Dworak, kryjący się pod pseudonimem Floex. Na swoim koncie mający już kilka całkiem cudownych rzeczy, jak chociażby album Zoria, który swoją drogą bardzo polecam.
Soundtrack nowego Samorostu to idealnie odrealniono niepokojące kosmiczne brzmienia, będące połączeniem klarnetu, instrumentów etnicznych, leśno-domowych postukiwań oraz muzyki elektronicznej, a wspólnie ze stroną wizualną tworzy on błyskawicznie wciągający, obezwładniający i zapierający dech w piersiach klimat. A, wiem, że bardzo rozgaduję się na temat aspektów audiowizualnych, ale robię to nie bez powodu, bo Samorost jak każde dzieło Amanity właśnie je wybiera jako środek fabularno-klimatycznego przekazu. To bowiem fantazyjna baśń, która nie potrzebuje werbalizacji, by sprawić, że gracz w nią wsiąknie. Opowieść o małym ludziku w piżamie, magicznym klarnecie, który spadł z nieba, kosmicznych podróżach, buddystach, złym mnichu, mechanicznych smokach, robotycznych rycerzach, zakochanych ćmach, owłosionych planetach i pewnie jeszcze kilku innych przecudownych, urzekających rzeczach. Z chęcią opowiedziałbym wam o każdej, ale przecież nie o to tu chodzi, bo powinniście je poznać sami. Dialogi w Samoroście nie istnieją. Bohaterowie posługują się jedynie niezidentyfikowanymi jękami i pomrukami, a komunikacja odbywa się przez obrazkowe historyjki. Dzięki temu przyjdzie nam rozmawiać nie tylko ze stworzeniami człekopodobnymi, ale także wszelkimi bliższymi zwierzętom mieszkańcami planet, diablikami, a nawet duszami zapomnianych przedmiotów. Zresztą sam interfejs gry nie zawiera ani jednej litery, a opiera się jedynie na prostych symbolach. Przez to wszystko Samorost znacznie bardziej niż grę zaczyna przypominać kosmiczny artefakt podrzucony nam, wyblakłym ziemianom przez istoty nie z tego świata. No ale dobrze, uspokójmy się na chwilę i porozmawiajmy o Samoroście jako o grze właśnie, a konkretniej przygodówce point and click. Przygodówce dosyć klasycznej w swoich założeniach, podobnie jak w poprzednich produkcjach Amanity, opierającej się na środowiskowych zagadkach, zdobywaniu przedmiotów i używaniu ich w konkretnych miejscach czy zanoszeniu na prośbę napotkanym postaciom. Zagadkach, mimo że nie szczególnie trudnych, to fantazyjnych i logicznych w swojej abstrakcji, opartych na najprostszej klikanej mechanice. Łamigłówki zostały wręcz idealnie skrojone, a dzięki doskonale wyważonemu poziomowi trudności stanowią pewne wyzwanie, jednocześnie nie wytrącając atmosfery świata. Oczywiście Samorost nie stoi wygórowanym poziomem trudności, ale Amanita od zawsze stawia na tworzenie wiekowo dosyć uniwersalnych gier, nieraz opierając zagadki na dźwiękach czy kolorach. W momencie, kiedy przygotowuję tę recenzję, jestem już po dwukrotnym ukończeniu Samorostu, a nie minął nawet tydzień od jego premiery. To dosyć krótka produkcja, bo jej przejście to kwestia zaledwie od około pięciu do sześciu godzin, w zależności od tego, jak intensywnie będziecie delektować się tym światem i jak szybko zorientujecie się w tajemnicach, które skrywa. To niedługie doświadczenie, ale na tyle fascynujące, że pociągające do przejścia po raz kolejny, zachwycania się nim ponownie, czy odblokowania pozostałych osiągnięć. Samorost jest przepiękną baśnią, jakiej potrzebuje każdy z nas. Oniryczną opowieścią przepełnioną magią, urokiem i duszą, opatrzoną zapierającą dech w piersiach grafiką oraz muzyką. To małe, ale niezwykłe arcydzieło i w końcu jedyna gra, która zawiera w sobie cały kosmos.
Nasza dzisiejsza podróż powoli dobiega końca. Jak zwykle zachęcam do zostawienia łapki w górę, a może nawet subskrypcji, jeśli Ci się podobało, oraz podzielenia się wszelką refleksją w komentarzu, czy to na temat samorostu, czy to na temat samej recenzji. A może graliście w inne produkcje od Amanita Design lub po prostu znacie ciekawe gry, którymi warto się zainteresować. Komentarze jak zwykle są wasze, dziękuję za uwagę, bacznie obserwujcie gwiazdy, dobranoc.